Siemanko, tu Jurgas. A wybrałem się na Nysę pomachać troszkę bocznym trokiem. Może jakieś okonie, może jakiś fajny sandacz wpadnie. No zobaczymy. Była pierwsza rybka, mały okonek, ale spadł. Ale to dobra oznaka, że coś tam żeruje. Widzieliście branie tu spod brzegu, nawet widziałem te okonie, jak żerowały. To taki, ale napchany, jaki gruby. Powiem wam. Mały, ale taki gruby, kurde. A taki mały. Zmykaj, kolego. Relaksik oczywiście. Mamy tego trochę, różne kolorki. Opada na dno. Cmyk, cmyk, cmyk. Podbijemy, troszkę podciągniemy. A jest kolejny szkut. A może troszkę większy. No, troszkę chyba lepszy. Nie, szkucik. Tam się też nie podoba. No, taki troszkę. Ale grube są. Bo tak na żartę. O. Ale grube, ja cię kręcę, jakie one grube. Takie małe, grube okonie. Pewnie tak na żartę tą drobnicą tutaj. No, tak zwana kładka saperów. Chyba każdy to miejsce zna. To tutaj wędkuje. Kiedyś tu połapałem grubych okoni z drugiej strony. Ale tu jest masakra, tu ile tutaj jest zaczepów na środku rzeki, ale tam na środku rzeki połapałem kiedyś grubych okoni, naprawdę grubych. Złapałem 9 sztuk powyżej 35 cm. Dlatego idę spróbować tam wzdłuż tego filara. Tam też złapałem nieraz ładnego okonia, ale to takiego pojedynczego. Także tu mają stołóweczkę. No tu drobnica się lęgnie. Także zobaczymy. Siedzi. Są na stołówce tutaj, mówiłem. O, już ten taki fajny. Powiem wam. O, już ładny garbusek. Ładny garbusek.
Zaczyna się piękne łapanie. Uciekaj, kolego. O. Jedź znowu jakiś szkucik. Przeniosłem się tu poniżej tej kładki. O. Jest malutki okonek. O, poszedł. Jest następny. Ale zastał skubany. Jedź. A taki kolega. Oj. Już chyba wyciągłem tu już 10 okoni. Siedzą tu pod mostem takie do 20 cm. Siedzi. Oj, zapierdzieliłem w most. Widzieliście? Zrobiłem takiego ponadmetrowego troka i nie przeszkadza to, brania są.
Siedzi następny. No już ten taki, powiem wam, albo taki gruby. Oj, ale zastał. Ja zmieniłem na taką czeburaszkę chyba z 4 gramy. Zobaczymy. Jest okonek. Mówiłem, też będzie łapanie na taką małą czeburaszkę. Siedź.
Spiął się, to sobie kolega od razu pójdzie. Siedzi, to ten już będzie ładny. O, ten już będzie ładny. O. Widzieliście, co robi czeburaszka? Ten już będzie ładny. O, kolego. No to szczupak. Szczupaczek. Żeby mi nie przegryzł. O, jest. Zobaczcie, jaki szczupaczek się przywitał. O, rybkę wypnę. Jeszcze wam może ją zaprezentuję. Na moją... Oj, ty kolego, jeszcze ją zmierzę, nawet się wypięła. Zobaczcie sami, piękny szczupak. No, rybka ma 47 cm. Tak jak zapowiadałem, rybkę wypuszczę do wody. Płyń, kolego, do następnego razu. O, ładnie zeszedł sobie w dół. Kończę na dzisiaj wędkowanie. Jeszcze wam nakręcę tam spod tej kładki. Zobaczcie sobie, jakie jazie.
Jazie albo klenie, ale wydaje mi się, że to są jazie. Ale sztuki. Patrzcie się. Taka ładna sztuka stoi. Tutaj też coś stoi pod filarem. Takie 60. A to siwe to nie wiem, co to jest, chyba boleń.